Halo, halo, dzień dobry, witam u Ani w Kuchni i dzisiaj serdecznie zapraszam do upieczenia ze mną babki cytrynowej. Jest delikatna, leciutka, słodziutka i oczywiście cytrynowa. Serdecznie zapraszam. Zaczynam od dodania proszku do pieczenia, sody oczyszczonej i soli do mąki. I wymieszam rózeczką, żeby się wszystko dobrze połączyło. Ok, gotowe, odstawiamy na bok. Teraz do miksera dodaję jajka. Powinny być w temperaturze pokojowej. Dodaję brązowy cukier i będę ubijać na puszystą, kremową masę. Jakieś cztery minutki, cztery pięć minutek może to zająć. Ok, jajka gotowe. Teraz dodajemy masło i masło musi być naprawdę mięciuśkie. Ok. Potem dodajemy jogurt i startą skórkę z cytryny. Zamieszamy troszeczkę przez jakieś trzydzieści sekund i dodajemy sok z cytryny i mąkę. Teraz będziemy mieszać, aż powstanie nam kremowa masa. Troszeczkę może zająć, ale nie przemieszajmy. Jak już będzie kremowo, to wyłączamy mikser. Proszę bardzo, tak powinno wyglądać. Teraz szykujemy blachę. Mam mięciusieńkie masło. Posmaruję tutaj pędzelkiem silikonowym. Oprószam mąką. Postukam, postukam. <laughs> I blaszka gotowa. Teraz przekładamy ciasto do przygotowanej blachy.
Wyrównamy. I tak przygotowana blacha wędruje do pieca nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na jakieś czterdzieści minut. Przed włożeniem do pieca postukam troszkę blachą w stół, żeby się pozbyć jakichkolwiek bąbelków powietrza. I teraz po jakiejś pół godzince musiałam przykryć od góry, żeby się za bardzo ciasto nie przyrumieniło, więc zaglądajcie tak około pół godzinki. Teraz patyczkiem sprawdzamy. Suchy patyczek, ciasto gotowe. Dam mu postać troszeczkę w blaszce i po jakichś pięciu minutkach przekładam do wystudzenia. Teraz do cukru pudru dodaję sok z cytryny i mieszam, aż wszystko się dobrze połączy i będzie odpowiedniej konsystencji. O, dokładnie tak powinno wyglądać. I konsystencja zależy, jeżeli za rzadkie by się zrobiło, należy dodać troszeczkę więcej cukru pudru. Jeżeli jest za gęste, dodajemy troszeczkę więcej soku z cytryny. Polewamy babeczkę. Potem ja dekoruję jeszcze. O, Izabela <laughs> spróbowała sok z cytryny, nie bardzo jej smakował. Potem ja dekoruję tutaj skórką z pomarańczy, można skórką z cytryny, można migdałami, kto jak lubi. Polejemy jeszcze troszeczkę lukru. Teraz przekładam na paterę do serwowania. Najlepiej poczekać, aż lukier zastygnie przed krojeniem i serwowaniem, ale ja cierpliwością się nie chwalę zbytnio, <laughs> więc jeszcze ciepłe ciasto było tutaj. Jest przepyszne, delikatne, rozpływa się w ustach. Mam nadzieję, że filmek Wam się podobał i wypróbujecie. Ślicznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Smacznego!